Cześć, jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku 24 klockowe nowości, czyli podsumowanie moich zakupów z ostatniego czasu. Mam wrażenie, że dzisiejszy odcinek może wyjść taki trochę krótszy, a to dlatego, że w ostatnim czasie kupiłem taki dosyć spory zestaw, któremu jednak chciałbym poświęcić osobny odcinek, dlatego możecie wyczekiwać, a wydaje mi się, że warto. A co w dzisiejszym odcinku? No to jeden dosyć spory zestaw, który zakupiłem na inwestycje, sporo minifigurek kolekcjonerskich, a do tego inne paczki, głównie z zestawami z Gwiezdnych Wojen. Was teraz zachęcam do zostawienia łapki w górę, nowych widzów do subskrypcji kanału, piszcie w komentarzach, co tam sobie ciekawego ostatnio zakupiliście, a teraz przejdźmy już do moich zakupów. W tej paczce wydaje mi się, że znajduje się coś fajnego, także przejdźmy do jej unboxingu. Ogólnie to, co się w niej znajduje, mam dzięki mojemu przyjacielowi, czyli Dawidowi. Pewnie znacie go bardziej z niku Abacus Brick na YouTubie. Również ma on swój kanał i tam nagrywa o Lego. A co tutaj się znajduje, no to zaraz Wam pokażę. Tylko muszę się z tym silver tape'em uporać. Powiem Wam, że ogólnie chyba nigdy nie miałem styczności z silver tape'em, żeby paczka była właśnie nim zapakowana. Jest to dosyć mocna taśma, także ciężko jest ją przeciąć, albo to po prostu ja jakoś ułomnie to robię. No, udało się wreszcie. Pewnie już niektórzy z Was widzą, co to jest. Tutaj jest paragon, ile za to zapłaciłem, ale to Wam później powiem. Jednak jeszcze tutaj muszę to naciąć. No naprawdę jakoś ułomnie po prostu zabieram się do otwarcia tej paczki, ale wreszcie teraz się udało. A co tutaj się znajduje, no to myślę, że już widzicie. I są tutaj minifigurki z Marvela, czy też to z MCU. To pudełko gdzieś tam sobie może zrzucę na dół, żeby nie przeszkadzało nam w kadrze. A teraz wróćmy już sobie do tych figurek. W sumie powinno być tutaj 12 sztuk. No i tak tylko sobie sprawdzę. 6, 8, 10, 12. Wszystko się zgadza. Figurki są tutaj oznaczone, czyli jak możecie się domyślić, mam tutaj cały komplet tych figurek. Zobaczcie, tak się prezentuje opakowanie. Szata graficzna jest naprawdę bardzo ładna. 71031 to numer katalogowy tej serii Lego Marvel Studios Minifigures. Tak się to prezentuje. No i są tutaj oczywiście wszystkie figurki, czyli 12 sztuk. Komplet. No i za całość zapłaciłem 182 zł oraz 40 groszy. Figurki były kupowane w Klockowo w Krakowie, więc możecie tam sobie zadzwonić i spytać się, czy nadal mają te figurki, bo jest jednak problem z ich dostępnością, także cieszę się, że udało mi się je zdobyć. Bardzo możliwe, że openingi z tych figurek już pojawiły się na moim kanale, tak więc jeżeli się pojawiły, no to tutaj macie odnośnik, a jak nie, no to możecie się spodziewać za niedługo openingów z tej właśnie serii. Ogólnie ja samych tych seriali jeszcze nie oglądałem, ale mam nadzieję, że sobie je nadrobię, no bo na razie tak trochę nie mam czasu i też za bardzo chęci, żeby je nadrabiać, ale same figurki są na pewno zacne i aż nie mogę się doczekać, aż wylądują one w moich ramkach na minifigurki, bo tam na pewno będą super wyglądały. Pora teraz na taką mniejszą przesyłkę. Znajduje się tutaj jedna figurka, którą zamówiłem sobie przez jedną z facebookowych grup, tylko że ze sprzedawcą ugadałem się, że wystawi mi on tą figurkę przez OLX-a, przez co miałem wysyłkę za złotówkę, także myślę, że całkiem spoko. A jaka jest to figurka, no to zaraz Wam pokażę. Postaram się tylko nic tutaj nie przeciąć, bo z tego co pamiętam ta figurka ma jeden materiałowy element. No i teraz chyba już będziemy mogli zaglądnąć do środka, a jest to figurka właśnie z Harry Potter 1. Czy coś jeszcze jest tutaj w środku? Jest tutaj właśnie akcesorium, no ale koperta jest już opróżniona, także możemy przejść do tej figurki. Pewnie niektórzy już się domyślają po tym tajlu, a tą figurką jest Luna Lovegood. Chyba dobrze wymawiam nazwę tej figurki, przynajmniej mam taką nadzieję. I właśnie jest to ostatnia brakująca mi figurka do kompletu figurek z całej serii Harry Potter 1 oraz Fantastyczne Zwierzęta. Także złóżmy ją sobie tutaj od razu. Różdżki może nie będę na razie wyczepiał, tylko dam ją sobie z innego kompletu, ale na razie o, tak ją sobie wczepię. No i zobaczmy sobie tak szybko na tą figurkę. Tak się ona prezentuje. Niestety kosztowała ona naprawdę spore pieniądze, ponieważ 55 zł plus złotówkę za dostawę, czyli w sumie 56 zł, ale wydaje mi się, że jest to naprawdę spoko cena jak za tą figurkę, ponieważ jest ona właśnie jedną z droższych z całej serii Harry Potter 1. Widzę, że tutaj jakiś włos mi się zaplątał, także mi wybaczcie. No i naprawdę mega się cieszę, że wreszcie mam komplet minifigurek z całej tej serii. Na pewno też cały ten komplet jest dużo wart oraz ma po prostu dla mnie taką fajną wartość kolekcjonerską, no i do tego też spoko wygląda w ramce. Przede mną znajduje się teraz paczka, w której znajduje się zestaw, jaki zamówiłem sobie przez Allegro. Przejdźmy sobie zatem teraz do jej otwarcia. Jest to całkiem dobrze zapakowane. Ogólnie ta paczka była jeszcze w takiej czarnej folii, ale postanowiłem, że ją zdejmę przed nagraniem, po to, żebym szybciej otwierał tą paczkę, chociaż niezbyt mi to wychodzi, co możecie zobaczyć, ale chyba jak w taki sposób to przetnę, to powinienem się dostać do środka. Może teraz jeszcze to podważę, albo lepiej natnę. Muszę to jeszcze zrobić lewą ręką, a ja leworęczny nie jestem, więc może to pójść trochę gorzej, ale chyba teraz już będę mógł się dobrać do zawartości tego kartonika. Widzę, że mamy jakiś wypełniacz, także jest to całkiem dobrze zapakowane. Postaram się to w taki sposób wyjąć, no a wy możecie już zobaczyć, co to jest za zestaw. No, trochę ciężko to idzie, ale o, udało mi się wyjąć sam zestaw, a teraz tylko zdejmę sobie stąd to pudełko. Także teraz na spokojnie możemy się przyjrzeć temu zestawowi, a jest to oczywiście hełm szturmowca z Gwiezdnych Wojen o numerze katalogowym 75276, zestaw na linii 18+, 647 elementów i cena katalogowa 280 zł bez jednego grosza. Z tego co ja pamiętam, za ten zestaw zapłaciłem około 205 zł. Myślę, że jest to całkiem spoko cena, a co do pudełka, to prezentuje się ono naprawdę bardzo ładnie oraz tak ekskluzywnie. To właśnie wyróżnia tą serię 18+ i to mi się naprawdę podoba, ponieważ te pudełka wyglądają moim zdaniem po prostu świetnie. Co do samego hełmu, to naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się go zdobyć, ponieważ był on moim ostatnim brakującym z pierwszej fali tych właśnie hełmów z Gwiezdnych Wojen. No a teraz pozostaje mi kupować drugą falę oraz te, które za niedługo mają wyjść, bo powiem wam, że te hełmy naprawdę są według mnie czymś świetnym i po prostu bardzo mi się one podobają, ponieważ świetnie wyglądają na półce. Tą paczkę mam również z Allegro i również znajduje się w niej jeden zestaw. Jest ona w takim woreczku foliowym, w takim foil bagu i teraz po prostu go sobie tak przetnę. Nie chciałem go zdejmować, ponieważ czuję, że ten karton w środku, którym jest jeszcze zabezpieczony zestaw, lekko go osłania, więc uznałem, że po prostu nagram ten unboxing jeszcze tego woreczka. W sumie nie wiem, czy jest tego jakiś duży sens, ale już tak wymyśliłem, więc niech tak mi będzie. Dobra, teraz czas wyjąć ten zestaw, ale może jeszcze sobie tutaj mocniej ten woreczek rozerwę. Jest on w takim kartonie, dodatkowe zabezpieczenie, także spoko, bo myślę, że w samym tym woreczku zestaw dosyć mocno mógłby się pognieść. Jest to też w sumie zestaw dosyć sporych gabarytów, co możecie zobaczyć. No, wreszcie udało mi się uporać z tym woreczkiem i teraz tutaj trzeba naciąć i będę się mógł dostać do zestawu, a jest nim kolejna rzecz z LEGO Star Wars, tym razem statek transportowy rycerzy Ren. Jeszcze sobie tylko ten karton stąd zdejmę No a teraz możemy się lepiej przyjrzeć temu zestawowi. Może ustawię go w taki sposób. Jak widzicie, LEGO Star Wars, statek transportowy Rycerzy Ren, tak jak wcześniej wspomniałem. Numer katalogowy to 75284. Takie mamy tutaj figurki. Są dwaj Rycerze Ren oraz Rey, no, która nie oszukujmy się jest dosyć słabą figurką, przynajmniej mniej wartą, bo samo wykonanie jest naprawdę całkiem spoko. No i do tego ten statek Rycerzy Ren, któremu na pewno kiedyś się przyjrzymy, a przynajmniej mam taką nadzieję. Z tyłu pudełko wygląda w taki sposób. No i ja wam powiem, że od dłuższego czasu zbierałem się za zakup tego zestawu, ale na szczęście wreszcie mi się udało, bo z tego co słyszałem w takich przeciekach, to ma on być wycofany z końcem 2021 roku. Jeszcze nie wspomniałem w sumie o cenie, także za ten zestaw zapłaciłem lekko ponad 219 zł. W sumie kosztował on 10 zł więcej, ale użyłem sobie 10 monet przez Allegro. Zawsze to dyszka zaoszczędzona. No i myślę, że ten zestaw jest naprawdę całkiem spoko. No i muszę wam przyznać, że jestem naprawdę bardzo zadowolony z jego zakupu. Przede mną znajduje się teraz chyba najmniejsza paczka z LEGO Shopu, jaka kiedykolwiek do mnie dotarła, a jest ona dlatego taka mała, ponieważ jest tutaj zestaw, do którego do darmowej dostawy dobrałem sobie elementy z Bricks and Pieces, z czego pewnie za niedługo będzie film na moim kanale. Ale teraz przejdźmy już sobie do openingu samej paczki. Tak wam zdradzę, że znajduje się tutaj jeden zestaw. Myślę, że na logikę spokojnie mogliście wywnioskować, albo chyba nawet to powiedziałem, że jest tutaj zestaw poniżej 200 zł. A jaki, no to zaraz wam pokażę, tylko jakoś to pudełko muszę otworzyć. Może lekko będę się tutaj posiłkował nożem. No nie jest to takie łatwe, ponieważ ten klej dosyć mocno tutaj trzyma. Przepraszam Was za te wszystkie wstrząsy, ale chyba teraz już udało mi się wreszcie dostać do tej paczki. No nie było to najłatwiejsze. Kiedyś powiem Wam szczerze, że chyba tak łatwiej do otwierania właśnie pakowali te paczki z LEGO Shopu. A co mamy w środku, no to pewnie już niektórzy z Was zdążyli zauważyć. To sobie odłożymy na dół, a główne danie tego zamówienia jest tutaj. No niestety zestaw jest pognieciony. Zobaczcie, tak to wygląda. No jest on w sumie dosyć sporo pognieciony, a tak wam powiem, że to pudełko nie wskazywało na to, żeby zestaw był pognieciony. Już wam to pokażę. No może teraz jest tutaj trochę zagnieceń, ale to bardziej od openingu. Tutaj też mamy trochę, ale jednak jakby był on dobrze zabezpieczony, to chyba nie powinno się to pognieść, a jak możemy zobaczyć, jest trochę inaczej. Pozwólcie, że jeszcze to pudełko sobie gdzieś tam zrzucę. No i teraz tak trochę bardziej możemy się przyjrzeć temu zestawowi, a jest to 40499, no i są to takie sanie Mikołaja. Niektórzy to też nazywają Battle Packiem z reniferami, no bo mamy w końcu tutaj aż 4 sztuki tego właśnie odlewu. Oprócz tego mamy nawet ładnie wyglądające czerwone sanie, figurka Mikołaja, sporo prezentów, no i taki świąteczny klimat ma ten zestaw. Ja wam powiem, że chyba go nie będę wymieniał, już go sobie zostawię w takim stanie i tak planowałem ten zestaw sobie otworzyć właśnie w takim okresie świątecznym. No i powiem wam, że nie mogę się aż doczekać, gdy będą nadchodzić święta i sobie taki zestawik złożę oraz gdzieś tam ozdobię półeczkę w swoim pokoju w takim świątecznym stylu, a może nawet namówię rodziców, żeby to gdzieś w takim bardziej dziennym pokoju postawić. Ogólnie ten zestaw kosztował 150 zł i wydaje mi się jeszcze przed jego złożeniem, że warto było wydać tą właśnie kwotę na ten zestaw, ponieważ już na pudełku wygląda on naprawdę świetnie. No i ostatnim zakupem, jaki sobie dokonałem w ostatnim czasie, jak teraz możecie zobaczyć, jest zestaw LEGO Creator London Bus o numerze katalogowym 10258. Zestaw ten moim zdaniem jest naprawdę świetny. Jest to ogromny pojazd, który składa się z 1686 elementów. No i jeszcze raz powtórzę się, według mnie wygląda on po prostu super. Naprawdę moim zdaniem został on bardzo dobrze odwzorowany. Jeżeli chodzi o jego cenę katalogową, to jest to 550 zł bez jednego grosza, a jak możecie zobaczyć, mi udało się go zakupić za 409 zł. Był on na promocji w Smyku. No i wydaje mi się, że jak na te czasy to jest to naprawdę świetna cena za ten zestaw, bo jak przed chwilą sprawdziłem, najtaniej jest on na Allegro za około 520 zł. Zobaczmy sobie teraz jeszcze, jak wygląda to pudełko z tyłu. No i z tyłu wygląda to właśnie tak. Możemy tutaj zobaczyć wszystkie funkcje bawialne. W sumie jest ich naprawdę całkiem sporo. Sporo rzeczy się właśnie tutaj tak uchyla, czy też odczepia. Możemy też zajrzeć do środka, no a w środku ten autobus wygląda również naprawdę bardzo ładnie. I przy tym zestawie właśnie mocno się zastanawiam, czy go sobie zostawić i zbudować oraz postawić na półce, czy jednak trochę przeczekać, bo z tego co wiem, ma on być wycofany w tym roku, więc na pewno jego cena wzrośnie, więc mógłbym go sprzedać z zyskiem, ale nad tym będę się zastanawiał. Na razie chyba jestem bardziej przy tym, żeby go zatrzymać na inwestycje. Wy w komentarzach możecie pisać, co właśnie wy byście zrobili z tym zestawem. Może ktoś z was go ma i wtedy napiszecie taką krótką, szybką recenzję. Ja sobie to chętnie poczytam, ale tak jak mówię, na ten moment na razie go zostawię sobie na inwestycje, chociaż muszę przyznać, że naprawdę ten model bardzo mi się podoba i trochę kusi mnie, żeby go sobie złożyć. Jest to też już mój ostatni zakup, jaki wam pokazuję w tym odcinku, więc teraz przejdźmy już sobie do podsumowania.
Podsumowując, muszę wam powiedzieć, że wydaje mi się, że chyba tak trochę mniej zakupów zrobiłem sobie w ostatnim czasie, tak porównując sobie to, ile wam pokazywałem rzeczy w poprzednich odcinkach. Oczywiście też kupiłem całkiem sporo zestawów, jednak wydaje mi się, że trochę mniej niż w poprzednich miesiącach, czy też to odcinkach. Jeżeli miałbym wskazać rzeczy, z których jestem najbardziej zadowolony, to chyba będzie to ten londyński autobus oraz hełm Stormtroopera. Ale oczywiście z wszystkich zakupów, które wam pokazałem w tym odcinku, jestem naprawdę w sumie jak zawsze bardzo zadowolony. Wy w komentarzach piszcie, jak wy oceniacie moje zakupy z tego odcinka oraz co tam ciekawego sobie ostatnio zakupiliście. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!